Dobry wieczór, kochani. Witam Was serdecznie. Dzisiaj jest 46. dzień mojego wyzwania NoFap i dzisiaj przypomniałam sobie o pewnej bardzo ważnej i ciekawej rzeczy, a mianowicie o tym, o mocy akupresury. O tym, że akupresura działa i o tym, że może działać bardzo szybko i że jest bardzo, bardzo skuteczna. Mianowicie udało mi się dzisiaj wyleczyć mojego syna błyskawicznie, dosłownie w ciągu 15 minut, z dwóch przypadłości. Bolała go kostka i no, miał czerwone oczy, zaropiałe. Sądziłam, że to jest zapalenie spojówek, aczkolwiek mogło to być po prostu zatarcie, bo jakimś tam piachem się sypali w piaskownicy, więc on po prostu być może zatarł sobie oczy, ale generalnie oczy były czerwone, zaczerwienione, podrażnione i już zbierała mu się tutaj w kącikach ropa. I kochani, ponieważ on się miał problemy w ogóle ze snem, bo jego ta noga bolała, no więc ja rano zaczęłam się tutaj zastanawiać, no jakby tutaj jemu pomóc doraźnie, jak najszybciej. I przypomniałam sobie, że ja mam taką książkę bardzo ciekawą, Podręcznik punktów akupunkturowych. Autorem jest Deborah Bleeker, bardzo Wam, kochani, polecam, świetna książka. No właśnie, no więc przypomniałam sobie, że mam tę książkę, poszukałam tam, wyszukałam w książce ból kostki, ucisnęłam mu tam minutkę, jeden punkcik, minutkę, drugi punkcik i słuchajcie, okazało się, że jego kostka już nie boli. Ku mojemu zdziwieniu, ponieważ ja w ogóle do niego, w ogóle to <laughs> nie mieściło mi się w głowie tak naprawdę, że to może tak szybko przejść, więc pouciskałam mu tam troszkę te dwa punkty i mówię, słuchaj, to ja teraz pójdę na zakupy i przynieść wodę, a potem jak wrócę, to znowu ci tutaj pomasuję. A on mówi, ale ja nie mogę iść z tobą. Ja mówię, no ale tam ja chciałam pójść po wodę do źródełka, po wodę oligoceńską. On mówi, dobrze, to ja pójdę z tobą, mamo, bo ja mówię, ale to nie boli cię już kostka? On mówi, nie, już mnie przestała boleć. <laughs> I słuchajcie, okazało się, że ta kostka no na tyle go przestała boleć, że przez cały dzień normalnie funkcjonował, w ogóle nie narzekał na ból tej kostki. No i wieczorem tam przed pójściem spać jeszcze znowu mu rozmasowałam tam te dwa punkty. I kochani, dzieciak jest zdrowy. I zachęcona tym, że to tak super zadziałało na kostkę, mówię sobie, no to może znajdę coś na to zapalenie spojówek. I słuchajcie, znalazłam. <laughs> I znowu po prostu pouciskałam mu tam 3 punkty. I dosłownie No nie wiem, po 5 minutach uciskania tych punktów ja już zauważyłam, że to oko jedno mu się poprawiło, a dosłownie, no i włączyłam tam jakiś film, obejrzeliśmy sobie, ja mu tam te punkciki pouciskałam i po 15 minutach, kochani, oczy były kompletnie, już nie było śladu po zaczerwienieniach, po ropie, oczy były zupełnie zdrowe. Więc no aż zaszokowana byłam, że to aż tak szybko i tak bardzo skutecznie, rewelacyjnie zadziałało. I pomyślałam sobie, że sprawdzę, czy nie ma czegoś dla Was. <laughs> A ponieważ ostatnio rozmawialiśmy o impotencji, to zajrzałam i znalazłam, kochani. Jest punkt, który leczy impotencję. Oprócz tego, że ten punkt leczy impotencję, on leczy wiele różnych innych po prostu zaburzeń, ponieważ jest to punkt, który jest odpowiedzialny za śledzione, żołądek, nerki oraz wątrobę, aż za tyle narządów, kochani. Natomiast za przyczynę impotencji w medycynie chińskiej jest uważany niedobór yang w nerkach. Yang to jest ciepła, sucha energia, która jest też jak gdyby kojarzona z testosteronem, bo to jest męska energia, więc niedobór testosteronu jest również kojarzony właśnie z niedoborem yang w nerkach. Także, moi drodzy, pokazuję Wam, gdzie ten punkt się mieści najpierw na obrazku. Popatrzcie sobie tutaj na ten obrazek. To jest, popatrzcie sobie, wewnętrzna strona stopy. I widzicie, że ten punkt się znajduje nad środkiem kostki przyśrodkowej. 3 suny. Zaraz Wam pokażę. Miarą jak gdyby tutaj odległości w akupunkturze są suny. Jeden sun to jest, słuchajcie, kłykieć kciuka, czyli tu, gdzie nam się kciuk zgina po wyprostowaniu, to jest jak gdyby miara jeden sun. Natomiast w przypadku 3 sunów jest jeszcze bardzo łatwo to zmierzyć, bo to jest, jak sobie tak złączymy palce, tu w tym miejscu, gdzie mamy kłykieć z kolei palca wskazującego, odtąd dotąd, do końca tutaj tego małego palca, to są 3 suny dokładnie. Czyli żeby namierzyć ten punkt, to ja Wam to teraz pokażę na swojej stopie. Przepraszam, trochę będzie trzęsło, bo ja to z ręki kręcę. Ale stawiam, powiedzmy. I macie tutaj stopę. Macie, kochani moi, Środkową część kostki, po środku kostki przykładamy sobie mały paluszek i to jest dokładnie ten punkt. I wtedy szukamy tylnej części tej kości piszczelowej. I to jest ten punkt, który, kochani, leczy impotencję, a przy okazji bezpłodność i parę innych problemów, przedwczesny wytrysk. <laughs> Także warto, moi drodzy, ten punkt znaleźć u siebie na ciele i pouciskać, jeżeli ktoś ma tego typu problemy. A ja jeszcze Wam w opisie tego filmiku dam informację na temat tego, co jeszcze ten punkt leczy. A leczy wiele rzeczy, łącznie z tym, że jest bardzo skuteczny w leczeniu bezsenności i takich ukrytych przyczyn bezsenności. Więc jeżeli macie problem na przykład z bezsennością, to również dobrze jest sobie ten punkt odnaleźć w ciele. Jak widzicie, nie jest to wcale trudne. I pouciskać. Uciskamy, słuchajcie, trzeba ten punkt uciskać dosyć mocno, żeby aktywować punkt. Możecie sobie to uciskać palcem. Ja mam takie narzędzie do uciskania niektórych punktów, bo niektóre punkty łatwiej jest po prostu uciskać palcem, ale takie punkty na przykład na nogach, to ja wolę sobie ucisnąć takim po prostu narzędziem. Są takie masażery też specjalne, także natomiast jest to absolutnie nie jest to konieczne, można to spokojnie zrobić palcem. I trzeba to dosyć mocno pouciskać. Poczujecie coś tam, albo takie ciepło, albo mrowienie. Czasem to jest ból, jeżeli natraficie na właściwy punkt. No, ale warto ten punkt aktywować, pomasować sobie trochę i po prostu uzyskać te korzyści, których szukamy z aktywacji danego punktu akupunkturowego. Bardzo Wam serdecznie polecam akupresurę i tę książkę, podręcznik punktów akupunkturowych. Ja osobiście naprawdę zapomniałam, kochani, że to jest tak skuteczne i że to tak dobrze działa, ale dzisiaj no po prostu to te oczy, które się zmieniały po prostu w oczach <laughs> mojego dziecka, no absolutnie mnie to rozwaliło, słuchajcie, także nie mogłam Wam nakręcić filmiku o niczym innym dzisiaj, jak tylko o tym. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia jutro.